Cześć, to Koreanka Midzi.
Ja Bartek.
Tak, dzisiaj rozmawiamy o nas.
Tak, dokładnie, bo jest wiele nowych widzów, wiele nowych kluseczek, które nas oglądają na live'ach czy nasze filmiki i pytacie się nas, jak my się poznaliśmy.
Tak, dlatego dzisiaj rozmawiamy o tym.
Tak, będziemy rozmawiać o tym i nigdy nie powiedzieliśmy dokładnie wam całej historii, więc dzisiaj się dowiecie. No ale Mijin ubrała się adekwatnie do tej sytuacji.
Friend.
Sfriendzonowała mnie dzisiaj, tak.
<laughs> Tak specjalnie.
To jest właśnie to, tak.
<laughs>
<laughs> Tak więc jesteście ciekawi? <laughs>
친구, 시작합시다.
Tak, zaczynamy.
<laughs> Zaczynamy!
No dobra, to jak się poznaliśmy? No.
Jak się poznaliśmy? Poznaliśmy w Poznaniu.
Tak, 6,5 roku temu, no już sporo.
<laughs> No. Wtedy, czyli ja przyjechałam na wymianę studenckiej do Polski i bo ja studiowałam na polonistyce, dlatego tak, poszedłem.
Tak, znaczy to taki backstory
Właśnie, to Mijin przyjechała do Polski na wymianę studencką, bo studiowała polski, a ja studiowałam język koreański.
I na uniwersytecie dużo było spotkania i impreza, no.
między Koreańczykami, którzy przyjeżdżali na wymianę, a nami, studentami koreaństyki. Znaczy, no to były takie, wiecie,
Integracje, jakieś wigilie, zawsze są takie imprezy te studenckie i zawsze tam właśnie byliśmy my jako studenci.
Ja przypominam, w Wigilię to wtedy ja widziałam.
koreaństyki? Tak, bo my się jeszcze nie znaliśmy.
Widziałam Bartek, widziałam, bo i tak pamiętam nawet jeszcze, bo nadal, bo Bartek wtedy taka krawat, taki kolorowy i
My się nie znaliśmy jeszcze. Tylko z widzenia. Krawat. Z Mikołajem, czy tam z tym, z bałwankiem, coś takiego, nie?
no, dlatego tak ja widziałam, a potem wow, taki styl, wow.
<laughs> No, bo kazali nam się ubrać na Wigilię, wiecie, w świąteczne stroje, to ubrałem taki śmieszny krawat. No, ale prawda jest taka, że Mijin przyjechała we wrześniu i tylko się widzieliśmy. W sumie wiedzieliśmy, kim jesteśmy, ale nigdy się nie witaliśmy, nie znaliśmy siebie tak, mieliśmy nigdy.
No. Tak, i nie rozmawialiśmy. No to po prostu dlatego ja widziałam tylko Bartek. Taka osoba istnieje. Tylko to. Tylko tyle.
Tak.
No.
Tak, i później dopiero po kilku miesiącach, chyba dopiero, to był luty, w lutym, tak, w lutym, no moja Mijin spotkała się z moją koleżanką, z którą ja się kolegowałem i spotkaliście się chyba na weselu czy gdzieś, nie?
No. Tak, na weselu. Na weselu to jako koreańskie, polskie wesele, nie? Bo Koreańczyk robi ślub z Polką.
No. Polką, mhm.
Dlatego wtedy ja spotykałam się z koleżanką, czyli tą koleżanką, a potem po prostu my gadaliśmy, nie? O, to fajnie, polskie wesele, bo ja trochę spóźniłam się, dlatego nie zdążyłam do ślubu, po prostu wesele. <laughs>
<laughs> Cała Mijin, nie? Mijin zawsze się spóźnia.
Ale to jest nie mój ślub. <laughs>
<laughs> A na nas się nie spóźnisz. <laughs> Będę, wiesz, tak stać przerażony. Przyjdzie czy nie przyjdzie, ucieknie.
<laughs> Boję się, bo nawet kiedyś ja robiłam to tego drzemkę, nie?
<laughs>
To sen też tak,
Spałaś, no. Że się spóźniłaś?
nie. No, ale to nieważne. Czyli tak, to na wesele my gadaliśmy i coś tam, coś tam i o, jak myślisz, Midzin, Polak jest przystojny czy nie?
Czy Polacy są przystojni, no.
No, dlatego nie, bo już ja ponad 6 miesięcy mieszkałam w Polsce, nie? Ale wtedy też myślałam, bo tak, dlatego wtedy prawie wszyscy takie mężczyzny tylko ubierają dresik, nie?
A to było też 6 lat temu. Dresy.
No i trochę tak dużo, większość tak robi, no, albo taki krótki włos, no i nie tak wysoki, nie tak przystojny.
<laughs> I łysa głowa. No. Ale też nie jestem wysoki. <laughs>
<laughs> Wtedy ja nie wiedziałam, po prostu ona powiedziała, o dobra, to wtedy zapraszam do naszego imprezy.
Do mnie na imprezę, no.
Tak, bo w domu, czyli my w moim mieszkaniu będziemy robić jaką imprezę, to zapraszam. Ona tak powiedziała, dlatego, no dobra, ja jadę, no ja mogę, no. A potem dopiero widziałam w imprezie, nie?
No, ale powiedziała ci, że zna takiego.
Ale ona nie powiedziała.
A, nie powiedziała?
Od ciebie ja słyszałam. Czyli ona wtedy myślała na głowie.
A, no tak, bo ona nie powiedziała tego prosto do Midzin, tylko później, jak ona się ze mną widziała, to mi właśnie powiedziała, że ona powiedziała Midzin, chodź do mnie na imprezę i że zaprosi mnie, bo uznała, że pokaże Midzin, że w Polsce są też spoko chłopaki, chociaż może ja nie jestem jakiś super z wyglądu, ale no tak, Ola tak powiedziała, no.
No. <laughs> Spoko. Długie włos, no i taki trochę jest styl.
Baby face.
<laughs> Ale no tak.
<laughs>
<laughs> Dlatego Bartek tak kiedy tak powiedział, dlatego wtedy dopiero wiedziałam.
No. No.
A dlatego ona tak zaprosiła, no.
No. Wtedy już spotkaliśmy się na tej imprezie. Było jeszcze chyba kilka osób. Było kilka osób i na początku chyba tam graliśmy w jakieś gry.
No.
Coś tam rozmawialiśmy i piliśmy oczywiście i później poszliśmy do klubu.
Piliśmy. No.
No.
Tak. Tak poznaliśmy.
No i tak się poznaliśmy, no.
No.
Pisaliśmy do siebie bardzo długo i później Midzin poszła na takie urodziny jakiejś koleżanki. Ja z tą dziewczyną się tak za bardzo nie znałem, nie kolegowałem się, ona była tam ze starszego rocznika. No i Midzin nagle do mnie napisała, że czy przyjdziesz z nami, bo my idziemy do klubu i chodź, chodź.
Starsza czy młodsza?
Ale rok wyżej była ode mnie.
A, rok. A, czyli na uniwersytecie, nie wiek.
No. No. I I Mijin do mnie pisze, no chodź do nas, chodź do nas, idziemy do klubu, przyjdź. No i w sumie ja już byłem wykąpany, leżałem sobie w łóżku i sobie tak myślę, iść czy nie iść. I w sumie poszedłem, nie wiem czemu, ale poszedłem.
Ale wtedy ja też trochę byłam w szoku, bo no.
Że przyszedłem. No, ale w sumie już wykąpany, już do spania leżałem i nagle ona napisała i nie wiem, i tak mnie coś tknęło i powiedziałam, dobra, idę.
Czyli ja tylko ja z koleżankami. Tylko tak.
I nikogo nie znam, ja.
Ja pierwszy raz, to szczerze, ja pierwszy raz tańczyłam z klubu z chłopakiem, czyli z mężczyzną.
W klubie.
To jest mój pierwszy raz i to było trochę spoko, nie? Dlatego
Chciałaś jeszcze raz tańczyć.
tak, jeszcze raz tańczyć z kimś, nie?
<laughs>
Bo tak nagle tak, no, moja koleżanka, o, my, dzisiaj jest mój urodziny, idziemy, idziemy, dlatego, no dobra, idziemy, ale to sama, to nie chcę, to idziemy z kimś. Dobra, ja znam.
I zadzwoniła po mnie, no. I później przez to, że poszedłem do tego klubu, później Mijin jakby było trochę może głupio, trochę nie, że i chciała mi podziękować za to i zaprosiła mnie na jedzenie.
Tak, w akademiku, w pokoju, no.
Do akademika, do siebie, tak.
Ale to wtedy ja i tylko Bartek to trochę osek, osek, nie?
No, tak niezręcznie, no.
Tak, dlatego ja też <laughs> zaprosiłam z koleżanką, dlatego my tak trzy osób jadliśmy.
Koleżankę znowu. Tak, taka spatka obok, tak i co ty wtedy ugotowałaś?
Ja chyba bulgogi, nie? Ale trochę było fail chyba, taki słony ja tak robiłam.
Bulgogi chyba, no. A wiesz, że ci powiem, że nie pamiętam? <laughs> Tak, ale pamiętam właśnie, że była Mijin koleżanka z nami i było tak właśnie niezręcznie trochę i w ogóle. Tak. I później przez to, że Mijin zaprosiła mnie na jedzenie, ja powiedziałam, że ja też ugotuję coś dla Mijin i zaproszę ją do siebie do domu. No i później ja zaprosiłem Mijin do siebie do domu, ale ja już nikogo nie zaprosiłem, więc byliśmy tylko we dwójkę.
No,
A i tak, i było tak niezręcznie. O, i ja zrobiłem wtedy dla Mijin risotto.
a no, ale wtedy zdjęcia gdzieś na komputerze, czyli o, no dobra, to wtedy ser, czyli mozzarella, bardziej Bartek tworzył jaka serca, dlatego ja tak robię zdjęcie i potem chyba,
Może wkleimy tu, jak będziemy mieli, tak, no. A! Ale ja tego nie zrobiłem specjalnie. <laughs> Ale to nie było zamierzone, po prostu położyłem te plastry tak sera, żeby tak ładnie wyglądało. Po środku położyłem tylko tą bazylię.
ale to bardziej tak serca, dlatego ja myślałam,
<laughs> Nie, a naprawdę nie miałem takiej intencji.
chyba ten chłopiec, ten chłopiec, nie?
Ten chłopiec.
Ten chłopiec lubi mnie.
Był ten dzień koreański i po dniu koreańskim miała być impreza, takie after party i wtedy Mijin powiedziała, że ona przyjdzie i ja tak sobie myślę, że to jest ostatnia szansa, nie? <laughs> Że albo teraz, albo nigdy. No i Mijin przyszła i siedziała z nami. Wtedy jeszcze moja siostra przyjechała z moim przyszłym szwagrem, już teraz szwagrem.
No, pamiętam. To wtedy o, on dał mi tego whisky z kolą i ja tak piję, piję.
Tak, i siedzieliśmy razem. <laughs> No tak, i Mijin się upiła.
Tak.
No i siedzieliśmy razem i później Mijin poszła jeszcze na jakąś inną imprezę, bo tam ją zaprosili inni i się zapytała, czy ja z nią pójdę, no ja tam z nią poszedłem.
I wtedy ja już byłam pijana.
Tak, Mijin była już pijana, więc tam krótko byliśmy.
Nie pamiętam.
Tak, i odprowadzałem Mijin do domu, do akademika i jechaliśmy razem tramwajem. <laughs> A akademik był daleko od mojego domu. No jechaliśmy razem tramwajem i ja tylko pamiętam, że Mijin już tam usypiała w tym tramwaju, ja siedziałem obok niej i tylko pilnowałem jej torebki, żeby nikt tam nic nie wziął. No i później odprowadzam ją pod drzwi <laughs> akademika i tak, no cześć.
No i koniec. No, żegnaliśmy.
Nie? No i cześć do jutra.
Żegnaliśmy, no.
Cześć do jutra.
Tak.
<coughs> I w sumie ona już wchodzi do akademika, ja się odwracam i sobie myślę, no teraz albo nigdy, teraz albo nigdy.
Żegnaliśmy.
I nagle się odwróciłem, chwyciłem Mijin za rękę, ona się odwróciła i wiecie, takie slow motion jak na dramie i buzi. <laughs>
Takie slow motion, no nie.
Mijin nie wie, bo Mijin nie pamięta, bo była pijana.
Kurde, to jest mój pierwszy buzi.
<laughs> Później następnego dnia Mijin się umówiła z moją siostrą i z tym moim przyszłym szwagrem, już teraz no szwagrem, że przyjdzie do nas do domu robić pizzę.
To wtedy filmik też bardzo beka.
<laughs> Tak, i przyszła, i później następnego dnia Mijin do nas przyszła, w czwórkę robiliśmy razem pizzę i oglądaliśmy film, z którego się śmialiście, bo mówiliśmy, że facet zesrał się na ścianę.
No.
<laughs>
Ale śmiesznie jest to, wszyscy razem <laughs> tak i tak leżą i patrzyliśmy.
Na jednym łóżku leżą. <laughs> No, na ten głupi film.
No.
No i później Mijin się, to jest, też się bałem, bo później w Polsce nie mówi się, że jesteśmy razem, to nasz pierwszy dzień, chodzimy ze sobą. Jak jesteście starsi, jak jesteśmy młodsi, to tam się mówi, będziesz ze mną chodzić, czy coś. Ale jak jesteśmy starsi, to zazwyczaj nie mówimy, to tak naturalnie przechodzi do związku. A w Korei zazwyczaj się mówi, że to jest nasz pierwszy dzień, bądźmy razem, inne rzeczy.
Ale jeżeli nie mówi, to wtedy kto wie, jesteśmy para czy nie?
Po prostu, no się wie, no nie wiem.
Jak to wie? Ja nie wiem. Jak to wie? Ja nie wiem. Tylko sama można kocha, nie?
<laughs>
<laughs> Dlatego ja tak od razu...
No. Tak, i Mijin od razu chciała mieć pewność, że jesteśmy razem i kazała mi, wtedy to były jeszcze te czasy, że na Facebooku Kazała mi już dodać, że jesteśmy parą pierwszego dnia, że Bartek, zaznacz, że jesteśmy parą. No i <laughs> musiałem zaznaczyć, a wiecie, to kiedyś było wydarzenie, żeby kogoś oznaczyć jako para na Facebooku, bo zaraz już wszyscy się zlatują, plotki i te sprawy.
No.
No ale Mijin chciała, więc to zrobiłem. No i...
Bo mój charakter jest tak, czyli ja chcę wiedzieć dokładnie wszystko.
<laughs> No i od tamtego dnia byliśmy parą i jesteśmy tą parą do dziś.
No.
<laughs> I teraz kolejna rzecz, bo też o to dużo pytacie, jak nasi rodzice zareagowali na nasz związek.
Ty kiedy powiedziałeś do mamy?
Ja dosyć szybko, nie pamiętam kiedy, ale dosyć szybko powiedziałem mojej mamie, znaczy moim rodzicom ogólnie, że mam dziewczynę. I w sumie my byliśmy razem od początku kwietnia, to był 13 kwietnia, wtedy byliśmy parą, a Mijin już na majówkę przyjechała do mnie do domu.
Mhm. Mhm.
To nawet kiedyś nam się wydawało, że to tak dużo czasu, nie?
Mhm. <laughs> Tak szybko? No.
Mija, a teraz jak sobie tak myślimy, że to tak szybko trwało.
Szybko, no.
No i Mijin przyjechała do mnie do domu na majówkę i w sumie moja mama od początku akceptowała, moi rodzice w ogóle i mój tata też akceptowali ten związek. Magda też chyba polubiła Mijin.
Ja też lubię.
No właśnie.
Nie lubię, ja też po prostu ciągle lubię.
No, więc Magda z Mijin też się dogadują, też nie ma problemu.
<laughs>
Moja siostra, którą znacie z filmiku.
No.
No, a moja mama i mój tata też nie mieli problemu, zaakceptowali od razu Mijin. Tym bardziej, że u nas jest łatwiej, jeżeli chodzi o rodziców, bo Mijin mówi po polsku, ja mówię po koreańsku, więc nasi rodzice potrafią z nami się dogadać.
Hmm. Hmm.
To nie jest tak, że ja muszę być obok, żeby moja mama porozmawiała z Mijin.
Hmm. Ja powiedziałam, nie wiem dokładnie kiedyś, ale kiedy my robiliśmy randkę, to wtedy ja chyba w pokoju rozmawiałam z mamą, nie?
Mhm.
Przy Skype'ie, to wtedy ja powiedziałam, mama, chyba ja mam chłopaka, jeszcze nie wiem, ale ja teraz idę na randkę.
<laughs> Chłopaka.
No, to później ja będę powiedzieć. <laughs> Nie? A potem chyba on też będzie razem.
W Korei.
Tak, ze mną razem do Korei.
No.
Tak powiedziałam. No wtedy moja mama... No. Ale to wtedy moja mama chyba nie tak myślała na stałe.
Że na stałe.
Nie tak myślała, to po prostu, jak to powiedzieć? Prosta para, relacja, tak, prosta relacja, tak.
Także taka na chwilę. No i później ja przyjechałem w sierpniu do Korei, w połowie sierpnia, a już we wrześniu jest święto koreańskie Chuseok i wtedy Mijin zaprosiła mnie do siebie do domu. I wtedy poznałem całą rodzinę, nie tylko rodziców, ale poznałem całą rodzinę. W sensie ze strony taty, czyli wujków, ciocie, kuzynów, wszystkich poznałem wtedy.
Mhm. Mhm. To wtedy moja mama tak <laughs> przywitała. A tutaj jest kolega, <laughs> kolega Mijin.
Kolega mi. Ale twoja mama długo mówiła na mnie kolega, chociaż rodzice Mijin są Mili, przekochani i w ogóle też czuję się, że to jest moja rodzina i nigdy nie czułem się u Midzin w domu źle i zawsze dobrze mnie traktowali, na wycieczki zawsze jeździliśmy, jakieś, zawsze jak były imprezy rodziny, to mnie zapraszali i wszystko, tylko mama Midzin długo mówiła na mnie, że jestem kolegą Midzin i też zawsze, zawsze tak na początku się staraliśmy nie łapać za ręce przy rodzicach.
Mhm.
No, ale tak z czasem później już, a tym bardziej jak już później pracowałem w Korei, to już wtedy mama była tak już przekonana 100%, no, że już
No. A potem Bartek kiedy robił propose, to wtedy, tak, to wtedy mama tak naprawdę cieszyła.
tak oświadczyłem się, no. Tak, mama Midzin się bardzo cieszyła, no.
No.
No i teraz jeszcze specjalnie zadzwonimy oddzielnie do naszych rodziców, ja do swojej mamy, Midzin do swojej mamy i zapytamy się, co one myślały o naszym związku, bo o to też się pytaliście, bo to jest nasz punkt widzenia teraz, poznaliście, a pokażemy wam później, znaczy za chwilę, zmontujemy to, jak nasze mamy czy rodzice zareagowali.
Mhm. Mhm.
Moja mama i mój tata na Midzin.
Tak. I moja mama, mój tata jak myśli.
Tak, o mnie, o mnie, tak.
No.
No, tak więc.
No teraz dzwonimy do mojej mamy. Tak. 엄마 나 물어볼 게 있는데 처음에 내가 바르텍이랑 사귄다 그랬을 때 어떤 생각이 들었어?
알았어, 뭐. 처음에
어.
왜 뭐 하려고?
<laughs> 아, 빨리 무슨 생각이 들었어?
그냥 그때는 결혼까지 할 줄 몰랐지 뭐. 그냥 친구 뭐 이렇게 뭐 그렇게 생각했지.
바르텍 첫인상은?
첫인상은?
어.
첫인상은 뭐 괜찮았어.
괜찮았어?
한국말을 좀 하고 그러니까 뭘 못했으면 좀 더 그랬지. 한국말을 하니까 그렇게 뭐 외국 사람이다 뭐 이런 생각은 많이 들지는 않았지.
우리가 결혼한다고 했을 땐?
뭐해? 자꾸 묻는데.
<laughs>
너 뭐 써?
어? 아, 영상에 쓰고 있어.
뭐
<laughs>
영상에다가 쓰고 있어?
어. 이거 촬영하고 있습니다.
아이 참.
<laughs>
내가 지금 말하는 걸 촬영하고 있어?
어. 지금은 멋진 사위야? 그럼?
어, 그럼 멋진 사위지.
<laughs>
나는 가끔씩 생각할 때 어떤 생각이 나냐면 바르텍이 너한테 그때 청혼하고 그리고 왜 그때 우리 음식점에서 만났었잖아.
어, 어,
바르텍이 되고 근데 와가지고 있는데 지금도 그때 바르텍이 이렇게 막 그 떨려 하면서 표정도 그렇고 이렇게 손도 그렇고 막 그렇게 손도 막 떨고 막 이래 그랬던 것 같아.
어.
그 느낌이. 지금도 그 느낌이 있어. 그때 그렇게 막 그런 모습 보고 되게 순수하고 되게 나는 되게 되게 좋았어.
No, Holko?
No Halko, siemanko, mama.
No,
No, a mam do ciebie pytanko.
no.
No, jak ci najpierw powiedziałem, że jestem w związku z Midzin, to co najpierw, jak myślałaś, jaką miałaś myśl?
Znowu filmik jakiś kręcisz.
<laughs> No, a co w ogóle myślisz o...
No to co?
Co myślisz o takim związku? Bałaś się, ama? No co myślałaś?
No na początku to było takie dla mnie, no ja nawet nie miałam specjalnych ja takich innych uczuć, bo przecież nie myślałam, że to będzie jakiś tam ślub, jakaś para czy coś.
<laughs> No.
Ale że no, ty przyzwyczaiłeś nas trochę do tej koreanistyki, do takiego, no tam i wcześniej miałeś tam znajomych i wcześniej miałeś tam, korespondowałeś z tą koleżanką wcześniejszą, więc nie było dla mnie aż takie dziwne.
<laughs> No. No, a jak spotkałaś Midzin, to co o niej pierwszej myślałaś?
Nie, no, że słodka, no, że to grzeczna, słodka dziewczyna na tym.
<laughs> No.
No, przeurocza.
No, a teraz?
Dalej tak o niej myślę.
<laughs> No.
No, a dzisiaj jeszcze jest kochana.
No. <laughs>
O.
No.
No. No nie wiem, bo to nie jest tak, wiesz, bo może ktoś jak na przykład ktoś się tam nie widzi, nie ma kontaktu i przyjeżdża nagle z jakimś takim tam cudzoziemcem czy ktoś, to jest taki jakiś dziwny. Ale co innego, jak to się rodzi tak naturalnie, tak, od początku.
No, ale i też chyba to, że Midzin trochę rozumie po polsku, to chyba też pomaga, nie?
No to na pewno było łatwiejsze, że nie, no, nie było aż takiej blokady, tak? No tam wiadomo, że musiałam trochę inaczej, ale że nie było aż takiej tej blokady, że ona w ogóle nic nie wiedziała, nic nie rozumiała.
Mhm.
Zresztą bardzo dużo wiedziała o Polsce wtedy, to tak też. No ale mówię, najważniejsze to było to, że to nie było tak, że ty przyjechałeś tam skądś i przedstawiłeś ją i ja nic nie wiedziałam i nagle te Midzin wpada i jest.
No, Magda mnie już wydała. <laughs>
No, to było takie naturalne, no, że jak wiesz, no, ty studiujesz koreanistykę, wcześniej wiedziałam, że też się tam z kimś przyjaźniłeś, że masz takie przyjaźnie jakieś tam, że są tacy znajomi.
No.
No także to nie był to jakiś dla mnie, myślę, że dla taty też to tak jakby bardziej naturalne to było.
No, no dobra. Ty...
No i tak było to powolne, przyjechała tutaj taty, no i tak zostało, no tak jak jest, wiesz, tak no, z dziewczyną normalnie.
<laughs> Tak zostało. <laughs> No. To coś jeszcze chcesz się zapytać?
Nie.
Nie?
Nie.
Nie? No teraz masz okazję, mama ci powie szczerze, czy ciebie lubi. <laughs>
<laughs>
No, no powiedziałam, że kocham.
O! No.
Midzin jest kochana, dobra.
<laughs> No, już mama się nie podlizuj. <laughs>
No, dba o ciebie.
No.
No to dla mnie się liczy, no. Mogę na nią liczyć, no, to są ważne rzeczy.
No.
No i wierzę, że będziecie szczęśliwi. No to dla mnie najważniejsze.
No.
Muszę uczyć się więcej języka polskiego. <laughs>
No.
No, jedyne co to tak, bo bym chciała jeszcze z Midzin plotkować.
No.
<laughs>
Ale coraz lepiej, nie?
Ale coraz tak, to prawda. To prawda, że coraz lepiej, tak. Myślę, że gdybyśmy miały trochę więcej czasu i gdybyśmy mieszkały bliżej siebie, to byłoby jeszcze lepiej.
Dobra, to jest to. To nasze story.
Nasze story, tak. To wszystko w dzisiejszym filmiku. Mamy nadzieję, że zaspokoiliśmy waszą ciekawość.
No.
No. No, napiszcie, co myślicie o naszej historii. Nie jest to jakaś, wiesz, romantiko super historia, ale tak się poznaliśmy, no.
No, tak myślę.
No.
I będziemy ślub we wrześniu.
Plus to jest 6,5 lat, my nie wszystko pamiętamy, plus za dużo by opowiadać, za długo.
Chyba.
Za długo.
No, za długo.
Byśmy was zanudzili tymi historiami, więc tyle chyba wystarczy. <laughs> Czy...
No.
No.
No to wiem.
<laughs>
<laughs> Trochę jestem nieśmiała.
No.
Ale tak, to dziękuję bardzo za oglądanie. I łapki do góry.
Do góry.
I jeszcze.
Nie zapomnijcie o subie.
Tak. I do zobaczenia w następnym filmiku.
Pa!
Pa!
I loving you, I loving you. 난 정말 네가 좋아.